Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Koszmar Elevena. Jedziemy sobie dalej, dawno tej gry nie było. Yy, muszę w końcu dokończyć, ponieważ zacznijmy od tego, że ostatnie dwa odcinki nagrywałem dość długi czas temu i dopiero potem je zmontowałem, bo miałem problem ze znalezieniem kamery, nie znalazłem tych nagrań w końcu, dlatego było tak jak było. Teraz nagrywam już całość w jednym pliku. Dlatego ten, teraz ten obraz z tyłu nie będzie taki rozmazany, będzie tylko przyciemniony. Mam nadzieję, że tak będzie w miarę okej, ale łatwiej mi się to nagrywa i w szybszy sposób, a wygląda chyba w miarę tak samo, mam, mam nadzieję. Więc piszcie swoje opinie na ten temat. To, to będzie po prostu dla mnie bardzo wygodniejsza, dużo wygodniejsza forma nagrywania tego. Okej, jedziemy z tym zapisem. Zobaczmy, co tu się dzieje, bo ja ledwo pamiętam, co tutaj się działo. Dobra, wiem, że byliśmy tutaj z serkiem, okej. Tu się działy dziwne rzeczy i tu są teraz teleportery. Teleportery. Dobrze mówię. Okej. Okay. Problem teraz jest taki z tymi teleporterami, że... Okej, to tutaj prowadzi. Problem jest taki, że tam jest na końcu gdzieś jakiś rycerz, który przeprowadza z nami turniej i my będziemy musieli z nim walczyć. Nie jesteśmy w stanie. To jest nasz problem, to jest nasz koszmar. Jesteśmy w dupie. Może najpierw z tobą pogadamy, co? Witam, panie komandorze. Umawialiśmy się na trening, ty jeszcze ty? Trening czas zacząć. Nie! To też jest rycerz. Ale ja padnę, ja tutaj nie mam szans tego przeżyć, okej? Rzut okularami. Szał bojowy. Pazury. Możemy tylko próbować, ale naprawdę nie, nie wydaje mi się, żebym dał radę. Indiana dwa razy obrażenia zabrał, no serio. Ej, to już jest nie fair i to mocno. E, frytki. O! O, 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 o! Frytki są dobre, frytki są cool. Butelka wody, to, to damy mi, Elevenowi. Spróbujemy tak. Ej, może to może damy radę. Jeżeli to dobrze rozegram, musimy go pokonać, bo nie ma jak tego dalej przejść. Wiem, bo z Jasu rozmawiałem, Jasu już tą grę przechodziła, mają w jednym paluszku z tego co wiem. Ale nie spoilerowała mi dużo. Serio? Naprawdę? Dobra, to mnie za bardzo nie zabolało. Ale jego teraz zaboli to. Hehehehehe. Łapaj na ryj! W ogóle nie wiem, czy wam powiedziałem w końcu na początku, czy zapomniałem. Ale R K S już przygotowuje drugą część tego fangame'a, więc muszę to w miarę szybko dokończyć. W końcu muszę się za to wziąć porządniej.
Oj, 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 dobra, to Serek, ty tak. Ty bierzesz nie gumę do żucia. Ty nie mamy już... O Jezus, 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 niedobrze. Och, och w mordę. No to atak, bo nic innego nie zostało. Albo weź obronę. Przedmioty... Yy, d, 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 d. Guma do żucia, Eleven. Okej, dobra, dawaj. Przeżyj, przeżyj. Ty jeszcze możesz ogniem alfa zaatakować, ty już niczym, więc... Dobij go, dobij go. Okej, dobrze. O Jezu, niedob- nie jest niedobrze, jest krytycznie. Dobra, dowalcie go, dowalcie go chłopaki, come on, come on, come on, come on. Yes! Ale nie mam wody, to ja mam przerypane, ja potem sobie nie dam rady, to będzie okropne. Dobra, awans awansem, ale gdzie jest moja woda na, na odbudowanie naszego zdrowia? To było niezłe, komandorze, tylko co to za ludzie, którzy tu z panem przyszli? A, mniejsza o to, oto tutaj jest pańska nagroda za wygrany, wygrany zakład. Dostałeś trzy dwulitrowe fanty. Nie wiem, czemu pan takie lubi pić. No ale smacznego! Okej. Um, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to teraz zapisywać. Myślę, że jesteśmy w takim stanie, że odnowienie nam wszystkim H P raczej nie zaszkodzi, więc może zapiszę grę najpierw tak. Potem się uleczę. Tak. A potem zapiszę sobie grę tak. Okej. Dobra. Dobra, powinno być okej. Okej. Co teraz? Gdzie my dotrzemy? No nie, błądzimy w kółku. I ta muzyka od tego, od Larry'ego. O, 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 gdzieś tutaj jesteśmy bliżej, coś tutaj się odwala. No, ale tu w tym portalu już byłem i to mnie teleportowało z powrotem, więc to raczej nie za bardzo. Ten u góry. O, jest skrzynka. Co to? <laughs> No jakżeby inaczej. Oczywiście znowu coś się na mnie wrzuca i chce mnie wpierdzielić. Ej, ja nie mam jak walczyć. To jest totalna porażka. Zaraz Indiana przecież ma... Indiana ma zdolności, których ja nie używam. Jestem idiotą. Dobra. Skrzynia A niewiarygodnie śmierdzi. <laughs> What? Dobra. Więc tymi atak, ten zdolności pazury. No tylko na mnie szczeka, więc może mi się uda teraz to przetrwać jakoś. Ale... Ale to słabo idzie. O, doskonałe uderzenie, super. No, mało zbieram damage'u, ale jak ja ich potem ożywię.
Przecież to wbijam tutaj, tu są sami moi niby znajomi tego serka i komandora i tak dalej. I nagle jest problem takiej natury, że wszyscy mnie atakują, robią mi trening? Czemu? Z jakiej racji? Dobra, to już czas, żeby się ożywić. Yy, dwieście pięćdziesiąt H P? Nie, dwieście zmarnujemy, okej. Dobra, teraz już nie żyjesz. No, glebaj! Nie rób mi tego, nie żyj już. Okej. To jest tragedia teraz. To jest tragedia z tego, co się dzieje. Niezły trening, komandorze, super, ale nie chcę treningu. Coś się otworzyło. Ha? Co się, co się otworzyło? Co jest? Co? Teraz muszę to znaleźć, prawda? Nie na rękę mi to. Tutaj może? Coś się tutaj otworzyło? Nie, to nie tutaj. Eee... O, to tutaj. Serek, czemu ty tu stoisz? Czemu on nie jest już w naszym party? Co jest grane? Wait a second. O! No nareszcie. Ile można było czekać? Myślałem, że już nigdy tu nie przyjdziesz. Pamiętasz, jak mnie zostawiłeś? Ja tak nie postąpiłem. Przyszedłem, kiedy mnie potrzebowałeś. To był błąd. Jesteś żenujący. Z całego serca żałuję, że tu teraz jestem. Wiesz co? Wiesz, brzydzę się tobą. Nie mogę na ciebie patrzeć. A, i jeszcze jedno, zanim z tobą skończę. Yy, sam widziałem, jak Daria umierała. Eee. How about no? cztery tysiące H P, a ja nawet nie mam... Ah. Po co ja tu w ogóle przychodziłem? Trzeba było cię zostawić na pastwę losu. A Daria, to już tylko wspomnienie. E, no, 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 no. Dobra, to ja mogę... Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę z tego, jak słaby jesteś? <laughs> Tak, zdaję sobie sprawę, nawet nie wiem, jak się leczyć. Nie chcę z tobą nic wspólnego. No, to skończmy to już, miejmy to za sobą. Wiem, że jesteś tylko koszmarem, no ale... Ale nie mam nic na niego. Zdradzę ci mój największy sekret. Od zawsze byłeś dla mnie nikim. Kolegowałem się z tobą tylko z litości, a... Eleven, nie słuchaj go. Co? To ja, Serek. Tu jestem, zaraz do ciebie przyjdę. To coś, za to, co przed tobą stoi, to jest demon. Jesteś moim kumplem i dobrze o tym wiesz, nie wiesz żadnego słowo. Ha.
Nawet ten twój żałosny koleżka nie jest w stanie ci pomóc. Nadchodzę! Serek dołączył do bitwy. Wiedziałem, że coś się święci, więc po tym jak ty wskoczyłeś do dziury, ja zostałem i zamówiłem jeszcze trochę żarcia. Ha! No dobra, chyba mamy demona do sklepania. Ha, ha, ha. Dobra. Teraz możemy się bawić. Okej. Fuck. Nie za dobrze to poszło. O, w mordę! Nie za dobrze to poszło. Będzie kiepsko, tym bardziej patrząc na to, ile ja mam. O, tutaj coś się da zrobić, coś mogę stąd wynieść, bo ja wiem, że pominąłem tam jakieś ważne rzeczy, gdzie się krzątałem po całej mapie. Ominąłem najsilniejszą broń dla serka. To był błąd. Come on, proszę, powiedzcie, że coś tutaj jeszcze jest. Nie, oczywiście, że nie. Dobra, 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 miejmy to za sobą, okej. Dobra, wiem, jestem żenujący. Dobra, już to, już to przerabialiśmy. Przecież tu jest boss za bossem, tu jest, tu jest atak za atakiem na mnie, a ja nie mam żadnych itemów. I jak ja mam to zrobić? Jak? Jakieś pomysły? Okej, stop, tu jest jeszcze jedna guma do rzucia, no to to zostawmy może. Nie otwieraj mi tej skrzynki po prostu, dobra? Chociaż nie, musimy ją pokonać, żeby... Cholera. Musimy pokonać skrzynkę, żeby coś włączyć. A może możemy tutaj zostawić kogoś z party? Chwila, status. Yy... Czy możemy kogoś wyrzucić z party? Zaraz. To mu zwiększa obrażenia. Okej, muszę, muszę znaleźć najwyraźniej coś, itemy, które mogą być mocniejsze dla nas, bo to też mogę przegapić. Yy, najwięcej zadaje mikrofon obrażeń, czy mi się tylko wydaje? Tak, więc najwięcej zadaje mikrofon obrażeń. Chroni przed wieloma statusami. Sam nie wie, skąd go ma. Ten pierścionek już coś liczy. Magia. Okej, magię ma większą. Tu jest szybkość większa i obrona. Znaczy obronę ma największą to. Atak jest taki sam. Myślę, że sobie weźmiemy na magię, chociaż obrona też jest ważna. A weźmiemy to. Spróbujmy tak. Co to? Zgadnij, niespodzianka!
Dobra. Indiana dużo nie zrobi. Więc jeżeli Indiana zginie, nie musimy go wskrzeszać. Plus Serka też nie musimy wskrzeszać. Zaraz, on mnie tutaj chronił ten pierścionek przed tym wszystkim, prawda? Zjebałem, nieważne. Już to rozgryzłem, okej, wiem jak to zrobić mniej więcej. Oj, myślałem, że go dobiję już. Dobra, nieważne. Teraz Indiana zaczyna jakieś poważniejsze obrażenia dawać, czy mi się wydaje tylko. Teraz to wyjdzie dużo lepiej, więc jeżeli Indiana zginie, on za dużo nie zrobi w tej walce. Serek do mnie wróci po tym, jak będę walczył z tym demonem i mi będzie pomagał, więc Serka będę mógł wskrzesić, jakby coś się stało. Ale lepiej ich trzymać przy życiu wszystkich, dobra. Po prostu trzeba cofnąć się w czasie i rozegrać to jeszcze raz, tak? A Jezu, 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 już się doktora Who oglądałem i mam takie mindfucki przez to, a teraz jeszcze tutaj. Eee, ostatnia rundka już, już, już leżysz i kwiczysz, dobra. Teraz poszło lepiej. Nawet nikt nie zginął. Dobra, coś się otworzyło, dobra, teraz zapiszmy to jeszcze raz. E, nie mamy żadnych butelek z wodą, ale mamy gumę do żucia, czyli będziemy mogli odrodzić Serka, jakby coś się stało. Dobra. Więc przejdziemy tutaj, teraz tu, jak to, to, to było? Tutaj, dobrze, pamiętam, okej. Siu! No cześć, Bęcwale. Mm. Dobra, dobra, no to zaraz, zaraz wrócę, jak on ten dialog cały przejdzie swój. Dobra, Elevenku, może zróbmy tak, żebyśmy się wszyscy trzymali jakoś przy zdrowiu, więc ty zrób tak, pazury. Dobra, masz żyć. Indiana tutaj w sumie może sporo zrobić. Osłabmy go. Osłabmy go, to będzie, to będzie najlepsze rozwiązanie. Dobrze, o, Serek przychodzi już, dobrze, super, świetnie, chodź. Przychodź, ratuj mi dupsko. Yes! Jest nieciekawie, bo teraz może kilku z nas zdjąć na hita. Ale weźmy sobie frytki. O, świetny pomysł, dobra. Nie, zaraz, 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 stop. Indiana, ty może zaatakuj pazurami, a ty weź frytki, okej? Dobra. Okej. Dobra, spoko. Zaraz, zaraz, Indiana jest drugi. Indiana zdolności pazury. I ty atak też, dobrze. To żadnych zdolności mamy, to jest koszmar. To jest koszmar. To jest dosłownie koszmar Elevena, no tak. Zaraz padnę na pysk! Zadajemy za mało obrażeń, to jest złe. Zaraz, Indiana zdolności pazury, dobra, tak.
Cholera, jest krytycznie, jest ciężko. Jeszcze mamy chyba śmierdzącą, śmierdzącą skarpetę, prawda? Więc to by trzeba było wykorzystać. Serek rzucasz skarpetą. Nie masz jej, prawda? Butelka wody. Oluju. <laughs> Pierwszy raz użyłem tego zwrotu. Oluju. O! Dobra, teraz możemy zacząć zadawać jakieś fajne, konkretne obrażenia, więc rzut okularami weźmiemy. Indiana, ty... Dasz Serkowi butelkę wody, a ty jeszcze nawalaj atakiem. Chyba go dojedziemy. A weźmy teraz to, zdolności, zdolności, szał bojowy, to weźmiemy. Ale go teraz ładnie kosimy, patrzcie jak to idzie. Ale zajebiście, o kurna. Okej. Przedmioty. Zdolności. Weźmiemy jeszcze raz to. Przedmioty, frytki. Zdolności. Nie wiem, co teraz daje mu więcej obrażeń. Chyba to. Zdolności. A weźmiemy to. Spróbujemy. Come on! Już się żegnamy z tobą, demonie. Leżysz i kwiczysz. Zaraz go dojedziemy. Patrzcie. Look at us go! Oj. Nie no, teraz... Takie tam. <laughs> Yeah! Udało się. trzysta złotych, trzysta punktów doświadczenia, super. Serek awansuje na poziom siódmy. Oh yes. Tak, Serek awansuje, yo. Nieważne co. Doładowanie alfa.
O stary, telefon, telefon, daj mi telefon! Muszę zadzwonić do Dari, dawaj telefon! Tik, tok. Wszystko w porządku, pojutrze przyjeżdża. Okej, mówiłem ci, to tylko była tania sztuczka. Ale przecież wszystko, co dzieje się tam, dzieje się też tutaj, więc czemu tym razem nie? Ten cały twórca chyba mnie okłamał. On wcale nie kłamał. Co masz na myśli? Nie widziałeś umierającej Dari, widziałeś tylko grób, na którym wyryte było jej imię. Poza tym ona musiałaby się znaleźć w, w twojej głowie, tak jak ja. Nawet gdybyś widział, jak umierała, to byłaby to tylko iluzja. Nie spodziewałem się takich mądrości po tobie, ale brzmi sensownie. Mnie interesuje inna kwestia. Co takiego? Skąd wzięły się te demony? No, no bo chyba nie znikąd. Wiesz co, to jest bardzo dobre pytanie. Trzeba będzie je zadać twórcy przy następnej nocy. No. Trzy kropki. Hmm, skoro już tu jesteś, może się oprowadzę po okolicy. Dobry pomysł. Dobra, więc... O, i Indiana jeszcze tu jest. Dobrze, okej. Więc w końcu się wydostałem z kolejnego koszmaru, to już nie wiem, który to był. Zaraz. Pokonaliśmy Freddy'ego, pokonaliśmy doktora, pokonaliśmy trzeci koszmar. Okej. Nie wiem, ile tych koszmarów będzie. Wiem, że jest ich sporo i jest ich chyba więcej niż pięć. Nie jestem pewien. Tak czy inaczej zobaczymy to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się tym razem spodobało. Mam nadzieję, że dźwięk nie jest zły i mam nadzieję, że nagranie też nie będzie was denerwowało to, że nie jest rozmyte to, to, to z tyłu, że jest podobnie, ale troszeczkę inaczej. To mi bardzo łatwe nagrywanie, więc dzięki wielkie za obejrzenie, piszcie, co uważacie. Yy, kończymy szybko tą część i będziemy się szykowali na drugą R K S. Niedługo ogarnę to demak, tylko skończę tą grę. I sorry, że tak długo mi to zajmuje. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.